Od piątku dwudziestego szóstego maja przez dwa dni na świnoujskich obiektach sportowych Ośrodka Sportu i Rekreacji Wyspiarz oraz na boiskach Liceum Ogólnokształcącego imienia Mieszka Pierwszego i Gimnazjum Publicznego numer dwa imienia Henryka Sienkiewicza, a także w części sali sportowej Miejskiego Domu Kultury rozpoczęły się szesnaste Mistrzostwa Polski Skarbowców o Puchar Ministra Rozwoju i Finansów. Organizatorem mistrzostw jest Fundacja Skarbowości imienia Jana Pawła drugiego w Bydgoszczy i miasto Świnoujście.
Przyjechali skarbowcy z całego kraju, prawie trzy tysiące skarbowców, aby przez sport integrować się, bawić, odpoczywać, a przy okazji być razem z innymi.
Nie, byś, nie, nie moglibyście zorganizować tak miesiąc temu tej właśnie imprezy sportowej, co by podatnicy się cieszyli i odpoczęli?
<laughs> Nie no, obowiązki obowiązkami, a w wolnym czasie spędzamy ten czas właśnie na mistrzostwach.
Panie Sławku, w jaki sposób można zebrać logistycznie tak dużą ilość zawodników, tak dużą, tak dużą ilość przedstawicieli urzędów skarbowych z całego kraju?
Jest to inicjatywa oddolna, która się cieszy od szesnastu lat wielkim powodzeniem i to ludzie nas napędzają, nas organizatorów, żebyśmy to, takie mistrzostwo robili. Robimy to w, zawsze w każdym innym mieście, w innej dzielnicy Polski, ale frekwencja pokazuje, że jest to bardzo potrzebna impreza.
Rozumiem, że zostajecie już na tej siedemnastej imprezie w Świnoujściu, się nigdzie więcej ruszać nie będziecie.
Świnoujście nam się bardzo podoba, jest piękne, gościnne i słoneczne. Chcielibyśmy tu wracać, może za parę lat.
Zatem wracajcie w czasie urlopów wakacyjnych.
Dziękuję za zaproszenie, przekażę koleżankom i kolegom.
W dziesięciu zaplanowanych dyscyplinach sportowych udział weźmie blisko dwa i pół tysiąca zawodników reprezentujących pracowników urzędów skarbowych z całej Polski.
Co to za rura?
A to jest rura.
Czy Urząd Skarbowy montuje, zajmuje się też montażem?
Montażem i uszczelnianiem.
Uszczelnia, uszczelnianiem, tu rozumiem, po, po, podatki lecą tędy nasze.
Wszelkich systemów. Wszelkich systemów. Tak jest, tak jest.
Y, y, przynosi to oczywiście odpowiednie wymierne efekty.
Jak najbardziej.
Y, skąd Państwo przyjechaliście?
Myślenice.
Pozdrawiamy Myślenice, życzymy wspaniałej zabawy.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Witamy kolejną drużynę Urzędu Skarbowego. Skąd?
Drawsko Pomorskie.
O, to tak nie, nie, niedaleko nasz.
No trochę, a skąd? <laughs> Bardzo dobrze.
Jasne. Jak się bawicie?
Jak na razie bardzo pozytywnie, wszystko mi się bardzo podoba i
Y, dlaczego w takich strojach, proszę powiedzieć?
em, nawiązując do ostatniej reformy, w nazwie jest kas, więc dlatego wyk- ka- wykaskowani, tak?
Aha. Y, w czym pani będzie startować?
Nie, ja nie startuję, mam dziecko, więc ja tutaj bardzo rodzinnie przyjechałam.
Y, dzisiaj dzień, y, dzień Matki, no to zatem wszystkiego dobrego, bo jest pani z dzieckiem.
Dziękuję bardzo.
Witamy Międzychód w Świnoujściu. Co tam, co tam w waszym urzędzie, kochani?
No, tak jak wszędzie, zmiany, zmiany i zmiany.
Y, dzisiaj się podatnicy cieszą, bo jesteście w Świnoujściu zamiast u siebie.
No, jasna sprawa.
Dzisiaj wszyscy są w urzędzie.
Jak dzisiaj wszyscy?
Tak. My tu, a podatnicy w urzędzie.
Aha, w ten sposób, taka zamiana.
Tak, wymieniliśmy się, tak.
W czym, kochani, startujecie?
Dużo konkurencji mamy. Jesteśmy pływanie, to jest moja mocna konkurencja.
A pani jaką wybrała? Jasne, pan?
Biegi.
I pani?
Ja jako kibic wierny.
Łe, no, kibiców zabraliście ze sobą, przecież tu w Świnoujściu będą. I jeszcze pani?
Strzelanie.
O, proszę bardzo, w samą dychę życzę.
Tak, tak, dziękuję bardzo.
Wspaniałej zabawy, wszystkiego dobrego. No, idziemy do głównej damy y, Urzędu Skarbowego.
Dorota Szymanek, Urząd Skarbowy Warszawa-Praga.
Y, skąd?
Warszawa-Praga.
Proszę bardzo, i Warszawa zawitała, czyli podatnicy mają dzisiaj dzień wolny, rozumiem.
E, no, podatnicy nie, tylko my.
Aha.
<laughs>
Y, jakie, jakie preferuje pani zawody sportowe, w których będzie pani uczestniczyć?
To znaczy tak, my tutaj oczywiście e, całą grupą jesteśmy chętni e, brać udział we wszystkich konkurencjach, także
Do kankana, do kankana. Do kankana. Są i, są i nasze oczywiście panie kowbojki,
Tak.
również z tego samego Urzędu Skarbowego.
Potwierdzam. Tego samego Urzędu Skarbowego.
Jaka konkurencja przed panią będzie?
Przeciąganie liny na przykład.
Rozumiem, będzie pani przeci przecią przeciągać, przeciągać będzie pani szefa przeciwnej drużyny.
Strzelanie oczywiście też, ale nie z tego pistoletu. Spróbuję.
Jasne?
Spróbuję.
Powodzenia, wspaniałej zabawy, wszystkiego dobrego.
dziękujemy bardzo również.
Pry Urząd Skarbowy w Wołominie wita Telewizja Świnoujście, y, najwyższego, najdłuższego y, urzędnika Urzędu Skarbowego.
Urząd Skarbowy w Wołominie wita serdecznie w Świnoujście. Dziękujemy za tak piękne przyjęcie. Bardzo nam się tutaj podoba. Jest świetnie.
I to tylko tyle.
Aż tyle.
Już? Pani kapitan dopływa do nas. Dzień dobry, pani kapitan. Pani kapitan dopłynęła.
Dzień dobry, tu jest nasz pan kapitan. Tu jest nasza pani kapitan.
To jest, to jest młody narybek, to jest poza łodzią, widzę. Witamy Urząd Skarbowy Łódź. Umie pływać.
Umie pływać.
Kochani, co tam Łodzi?
W sumie bardzo dobrze, wesoło, bawimy się, jest rewelacyjnie. Pogoda dopisuje, nie ma co psuć. Łódź mamy dużą, mocną, silną i zwartą.
Pojemną. Tak jest.
Także jest okej, nie ma co psuć.
Wesołej zabawy.
Dziękujemy.
Dzień dobry, witamy diabłów z Poznania, Urząd Skarbowy Poznań. Yy, Elbląg.
Elbląg, Elbląg!
Elbląg, ja to za Poznaniem się rozglądam. Co słychać w Elblągu?
W Elblągu wszystko po staremu. E, Podobno przekop mają robić. Przez Mierzeję Wiślaną.
Mają.
Tak, tak, tak.
Jasne? To wy w tych maskach tak na co dzień straszycie waszych podatników?
Nie, oczywiście, że nie straszymy podatników.
A dla kogo?
To?
Dla przeciwników, rozumiem.
E, No, pewnie też troszeczkę. <laughs>
Po prostu mamy szczere uśmiechy.
To jest szczery uśmiech dla każdego podatnika, który was odwiedza. Nie ma przeciwników?
Nie ma przeciwników. Dla Elbląga nie ma. Elbląg jest najważniejszą.
O!
Co? Co?
Pozdrawiamy serdecznie, życzymy wspaniałych osiągnięć sportowych.
Oczywiście. Na pewno są.
Drużyny rywalizować będą w takich konkurencjach jak strzelanie z broni pneumatycznej, przeciąganie liny kobiet, piłce siatkowej drużyn mieszanych, piłce nożnej mężczyzn, skoku w dal, pływaniu, tenisie ziemnym, tenisie stołowym, w badmintonie i wreszcie ostatnio bardzo modnym Nordic Walking na dystansie pięciu kilometrów. Uroczyste rozpoczęcie mistrzostw odbyło się w piątek dwudziestego szóstego maja o godzinie dziewiątej na Stadionie Miejskim przy ulicy Jana Matejki.